dziesięć minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko dziesięć minut, by na nie odpowiedzieć. dziesięć minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po trzynastej. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.
Dzień dobry, witam, a ze mną w studio pani Ilona Kamińska.
Dzień dobry.
Szczerze powiedziawszy, można by było długo o tym, czym pani się zajmuje, ale w największym skrócie to psychoterapeuta, pedagog, certyfikowany specjalista terapii uzależnień, szefowa Nakielskiego Ośrodka Terapii Uzależnień Koliber.
Tak.
Koliber działa w Nakle i w Szubinie, ale wiem, że też pewna przestrzeń dla kobiet.
Mhm. Tak, <laughs> ja również zarządzam e, e, gabinetem psychoterapii MyFlow, czyli to jest taka przestrzeń dla kobiet. Gabinet mieści się w Bydgoszczy.
Czyli odpowiednia osoba w studiu, aby rozmawiać o walentynkach.
Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy. No właśnie, walentynki, święto zakochanych. Możemy postawić znak równości między zakochaniem a miłością. Definicja psychologii, coś takiego istnieje. Miłość, zakochanie.
Myślę, że definicji nie ma, że zakochanie to jest forma stanu. I ja, ja osobiście, jak kiedy myślę o zakochaniu, to, myśl, to myślę bardziej o jakiejś chemii. Zresztą nawet tak mówimy, o jakiejś chemii.
Mhm.
Natomiast fajnie byłoby i bywa, i jest, myślę, dość często, kiedy miłość jest wypadkową zakochania. Że jakby ze stanu zakochania przechodzi się w stan miłości i to już jest coś trwalszego, ustabilizowanego i nie łączy się tylko z endorfinami, z chemią, z takim, no z takim troszeczkę, powiedziałabym, stanem chorobowym. No.
Dlaczego walentynki tak szybko przyjęły się w Polsce według pani?
Bo może potrzebujemy też trochę lekkości w naszym życiu? Że być może jest tak, że ludzie po prostu paradoksalnie potrzebują jakichś takich uniesień, jakichś takich e, gestów. No,
No ale potrzebujemy do tego specjalnego dnia?
okazuje się, że tak.
Tylko pytanie, na ile to jest też, no właśnie, że chcemy okazywać te uczucia, czy nam to narzuca reklama, marketing, firmy, które produkują gadżety, no bo się mówi o komercjalizacji tego dnia i to bardzo.
Mhm.
Czy potrzebujemy takich dni, żeby okazywać publicznie pewien rodzaj zainteresowania drugą osobą?
No. Czy ja wiem, czy my to robimy publicznie? No, myślę, że nie. Natomiast
Znaczy publicznie w sensie, no przypuszczam, masę zdjęć na Facebooku się pokaże.
tak, ja sobie myślę tak, że jakby generalnie, teoretycznie powinnam powiedzieć nie. Idźmy Państwo codziennie, pamiętajmy o drobnych gestach i to jest bardzo ważne, że jakby miejmy te walentynki codziennie, miejmy.
Mhm.
To generalnie powinno być inaczej, ale sobie myślę, że jeżeli jest tak, że od czasu do czasu coś pojawi się fajnego, coś przyjemnego i ktoś przyjdzie z kwiatkiem, to dlaczego nie?
Mhm.
Dlaczego nie? Dlaczego po prostu nie potraktować tego jako jakieś takie, jako, jako element zabawowy? Jeżeli mamy Dużo świąt państwowych, kościelnych i jakby to uznajemy, to dlaczego nie wprowadzić też drugiego elementu naszego życia, prócz tego trudnego, e, cierpiętniczego, ten taki przyjemny.
No to może inaczej. No to tak, no to na ile, na ile walentynki to kwestia uczuć, a na ile okazywania pewnych gestów?
Pś, ja nie wiem, czy ja jestem ekspertem, żeby to w jakiś sposób ocenić, natomiast
No bo zakochanie to jednak coś innego niż miłość.
tak mnie tu pan ciśnie. No dobra, dobra. Tak, to jest coś innego niż miłość. Ten stan zakochania może być taki łagodnie przechodzić w miłość. I można powiedzieć, że nie wiem, ja mam swoją żonę od czterdziestu lat albo męża od czterdziestu lat i ciągle jestem w nim zakochana. Czyli to, ale nie jest to już taki stan z tego, z tego początku, z tej burzy takiej emocjonalnej, tylko on zaczyna jakoś łago-, łagodnieć, ale nadal mam błyski w oczach, kiedy patrzę na moją żonę.
No bo walentynki, bo walentynki powinni obchodzić wszyscy zakochani.
To może pozostać.
Osoby nawet, które są w związkach małżeńskich, mających nawet piętnaście dwadzieścia lat stażu.
Ja myślę, że wszyscy mogą. Każdy, kto czuje, że chce. O, każdy, kto czuje, że chce i, i jest mu to bliskie.
No to czyli
Jakbym tu zostawiła otwartość chyba.
otwartość. No ale walentynki inaczej obchodzą na pewno osoby, które są powiedzmy ze sobą, mają ten staż w związku dwa trzy lata, a inaczej osoby, które mają piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, wyrobiły pewne jakieś, nie wiem, nawyki.
Jeżeli chodzi o wyrobienie nawyków, to myślę, że tak. Według mnie.
Mhm.
Ja kiedy patrzę na Dzień Zakochanych, to nie myślę tutaj w ogóle o nawyków. Ja bardziej mi się to kojarzy z jakąś spontanicznością. Aczkolwiek wiem, że to, że w związku z tym, że jeżeli coś jest skomercjalizowane, to narzuca na nas jakby pewien schemat zachowania. Tak? I też no...
Dzisiaj o czternastego lutego w kalendarzu walentynki znowu muszę kupić kwiata, czyli tak jakbym przez cały rok nie kupuję, a teraz muszę, bo walentynki.
No ale to, to jest indywidualna pana sprawa. Kupuje pan czy nie kupuje?
Nie kupuję.
<laughs> Nie kupuje, no właśnie. A walentynki pan kupuje? <laughs>
<laughs> Dobrze, zostawmy. Zdaję sobie sprawę, że poruszamy dzisiaj niełatwy temat, ale fajny.
Ale fajny taki.
I też nie chodzi o to, żebyśmy poważnie o tym rozmawiali, no troszeczkę luzu i żartu w tym wszystkim.
Mhm.
Kto ma problem z walentynkami? Bo singiel to wybór, że ktoś jest sam, teoretycznie, ale jeżeli ktoś szuka tej drugiej połowy, widzi reklamy, filmy w telewizji, depresja?
Teoretycznie. Tak. To ma taki wide... No, od razu depresja tak szybko nie powstaje w ciągu jednego dnia. <laughs> To myślę, że nie.
No ale jest na pewno smutno.
Natomiast... <laughs> I może, no i co złego jest w smutku? To może być.
No albo, albo się zastanawiam, co ze mną nie tak, że nie mam tej drugiej połowy.
O, to już bardziej, tak? Czyli takie zastanowienie się, jakby pogłębienie tego stanu bardziej, że, że coś...
Ale to znowu jest też problem z tej strony, że wymusza, że muszę znaleźć tą drugą połowę.
No tak, no to ta osoba wtedy ma możliwość zastanowienia się nad tym, czy to wynika z moich potrzeb, czy to wynika, że ja nie jestem w relacji z tego, że po prostu nie chcę, że czuję się spełniona i usatysfakcjonowana w związku z tym, że jestem sama, a może się zastanowić nad tym, w jaki sposób ja buduję relacje, jak wchodzę w relacje i jak dojdzie do wniosku, że Czuję, że jednak tu jest jakiś obszar mój do pracy, no to maszeruję do psychoterapeuty, do terapeuty, do psychologa i zaczyna się sobie przyglądać, z czego to jest, jak wyglądają te moje relacje. To ja bym bardziej myślała o tym, żeby to pobudzało do myślenia, a że nie wprowadzało jakiejś zmiany, tylko jakby pobudzało do tego, jak to u mnie jest, do takiej, takiej jakby poszerzania świadomości siebie, tego, jak ja reaguję, co ze mną jest.
Mhm. Te całe wszystkie gadżety, które się tego dnia ukazują na rynku, co można kupić, rozumiem, że to ma być dodatkiem. To nie ma być tak. głównym.
Tak jak mikrofon dzisiaj.
To jest dodatek. Dobrze. To ma być, żeby o tym pamiętać, że to jest tylko dodatek, tak?
Dodatek czerwony. Mhm.
E, miły dodatek, ale najważniejsze, żeby rozmawiać ze sobą, tak? Mówić o uczuciach, mówić drugiej osobie właśnie kocham cię.
No tak.
Ten zwrot nie jest nadużywany. Też taki pogląd jest, że nadużywamy tego zwrotu.
Że nadużywamy słowa kocham cię.
Mówimy, na, jeżeli widzimy, że coś, coś nie leży, że tak powiem, w naszych relacjach, próbujemy coś załagodzić i za każdym razem, tak mi się wydaje, przynajmniej ciśnie się ten zwrot kocham cię.
Zależy kto do kogo i kiedy.
Kochanie moje, kocham cię, wiesz, że cię kocham.
No jeżeli pan to mówi, bo pan tak czuje i nie jest to manipulacja, to jest okej.
Okej.
Natomiast jeżeli pan to mówi i w środku sobie myśli, no dobra, jak ja jej to powiem, to będę miał przynajmniej na dwa dni spokój. No to jest manipulacja, panie Darku, to jest manipulacja jak nic, jak nic.
To już jest manipulacja. Dobrze, panowie słyszycie, tak? To jest manipulacja.
Tak, to jest manipulacja, panowie.
To jest manipulacja.
A panowie, a panie słuchajcie i wyłapujcie.
Oczywiście też w drugą stronę. A panie, i wyłapujcie. Są jakieś symptomy zakochania? Objawy?
No tak, no to się mówi, że to takie są motyle w brzuchu, że człowiek chce dobrze wyglądać, że jest taki rozanielony, rozświetlony, z aureolką nad głową.
No powiem, mówiąc... Mów, czyli człowiek głupieje, mówiąc żartobliwie.
Tak. Można by to określić jako stan chorobowy. Nie można spać, nie można jeść.
No dobrze, ale też są stany patologiczne, ja to określam. Obsesja, uzależnienie od drugiej osoby.
Mhm.
To już nie jest zakochanie.
Tak.
No właśnie, kiedy rozpoznać?
Tak.
Jak rozpoznać, że to nie jest zakochanie, tylko uzależnienie, albo że to jest jakaś obsesja na punkcie?
Mhm. Obsesja to jest, no to już, obsesja to jest takie już takie mocne słowo, natomiast bardziej bym pomyślała o tym, bo w ogóle nie ma czegoś takiego jak uzależnienie od miłości, nie ma czegoś takiego, ale możemy powiedzieć, że jest na przykład taki stan uzależnienia od emocji drugiej osoby, czyli uzależnienie od drugiej osoby i najczęściej, niestety, i badania to potwierdzają, że najczęściej to dotyczy kobiet.
Mhm.
Częściej to dotyczy kobiet niż mężczyzn. Ja, ja dzisiaj, kiedy się przygotowywałam do tej audycji, to zobaczyłam, zresztą ja to też już trochę widziałam wcześniej, może nawet nie trochę, tylko bardzo, że to są dokładnie takie same objawy uzależnienia jak przy uzależnieniu od substancji. Że w przypadku uzależnienia od substancji jest sześć objawów diagnostycznych uzależnienia I przy uzależnieniu od drugiej osoby, od stanów, od takiego uzależnienia emocjonalnego od tej osoby, to jest dokładnie też sześć objawów. Po czym można to poznać? Są takie trzy podstawowe rzeczy. Czy bo te objawy sześć, to jak trzeba będzie, to mogę rozwinąć na kolejnej audycji. Ja dzisiaj nie mamy tyle czasu.
Dzisiaj tu nie mamy czasu.
Tak, ale są takie trzy podstawowe rzeczy. Czyli pierwsza rzecz to jest takie upojenie i koncentracja na tej osobie, koncentracja na tej drugiej osobie. Druga rzecz to jest taka potrzeba zwiększania dawki tej osoby, czyli jakby ciągle potrzebujemy więcej, ciągle mamy niedosyt tej osoby. Tak samo jak z alkoholem na przykład, czy z narkotykami, potrzebujemy więcej, więcej, częściej.
Nie potrafimy funkcjonować, kiedy drugiej osoby nie ma obok nas.
Super, brawo, brawo. I ostatnia <laughs> rzecz to utrata świadomości, czyli jakby takie zatracenie, gdzie ja, a gdzie jest ta druga osoba.
Mhm.
Jakby jesteśmy tak skoncentrowani na tej drugiej osobie, że swoje stany emocjonalne uzależniamy od tej osoby. I to zaczy- i wtedy zaczyna się pojawiać jakby problem.
Kończąc, zapytam o taką rzecz. Czy są negatywne skutki miłości, zakochania?
E, proszę Państwa, Państwo tego nie widzicie, ale pan Darek, mówiąc o miłości, zrobił taką minę, że ja nie wiem po prostu, <laughs> jak mam się do tego odnieść.
Mogą być?
Natomiast <laughs> skutki, e, oczywiście, że tak, bo z jednej strony, jeżeli mówimy, że godzę się na miłość, to godzę się też na cierpienie z tym związane, że tak może być w naszym życiu, prawda? Że mogą być skutki tego takie, no nieprzyjemne, no nieprzyjemne w sensie, w sensie naszego doświadczania, że my kiedy czujemy, nie wiem, nadmierną miłość, w cudzysłowiu, tak, czyli nadmierną koncentrację na tej drugiej osobie i nie będziemy dostawali tego w takim stopniu, jak my oczekujemy, to, to będzie to wzbudzało u niektórych osób cierpienie, po prostu.
Mhm. Ja jestem zwolennikiem walentynek. Pani już powiedziała, że też, czyli nie ma nic złego, jeżeli obchodzimy walentynki.
Tak. Nie.
Czyli zakochujmy się.
No tak! <laughs>
Dobrze, i tu postawmy kropkę. Ja dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem była pani Ilona Kamińska, psychoterapeuta, pedagog, certyfikowany specjalista terapii uzależnień, szefowa, założycielka ośrodka w Nakle nad Notecią i Szubinie. Mówimy o Kolibrze, tak, Nakielski Ośrodek Terapii Uzależnień Koliber i też założycielka przestrzeni wolnej dla kobiet, My Flow, to jest też, rozumiem, psychoterapia.
Tak. Tak, gabinet psychoterapii. Mhm.
Psychoterapii. Wszystkie informacje oczywiście, jak kogoś to interesuje, można znaleźć na Facebooku, są strony internetowe też.
Tak.
Zapraszamy osoby zainteresowane do kontaktu z panią Iloną i z ośrodkiem. Ja jeszcze raz dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję i życzę Państwu dnia pełnego miłości.
Do usłyszenia.
dziesięć minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko dziesięć minut.